Witam bardzo serdecznie dzisiaj w mojej kuchni. Dzisiaj sobie upieczemy pyszny pasztet z wątróbki. Będzie to taki trochę bardziej, no chciałoby się powiedzieć wegan, ale nie będzie to wegan, no bo jednak jest ta wątróbka, ale nie będzie innego dodatku mięsnego, tylko będą warzywa. Tak więc mam już tu podsmażoną lekko wątróbkę drobiową, podsmażoną cebulkę, a tutaj mam ugotowany seler, korzeń selera, korzeń pietruszki i dwie marchewki. Dwie pietruszki właściwie dokładnie, dwie marcheweczki, no i taki jeden selerek. No i oczywiście niezbędne będą przyprawy takie jak sól, pieprz. Ja jeszcze użyję trochę oregano, czosnku suszonego, majeranku i będziemy to wszystko miksować. Także do pracy. I po kolei wrzucam seler, trochę go rozdrobnię, żeby łatwiej było go włożyć. Jeżeli ktoś ma obawy, że będzie czuć sam seler na przykład, nie będzie czuć w tym pasztecie wątróbki, no to tutaj zaskoczyć muszę, ponieważ właśnie czuć bardzo wątróbkę. Czyli można powiedzieć, że tych warzyw prawie nie czuć. Teraz marcheweczkę. Ostatnio jak robiłam, dałam jajko, ale wydawało mi się, że było trochę za rzadko. Nie wiem, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No i teraz sobie tu wkładam wątróbeczkę na wierzch. Dorzucam tą cebulkę przysmażoną już. Tu troszeczkę jest również tłuszczyku, więc okej. Myślę, że żeby się już mieszały też razem z przyprawami, to może od razu posolę, przyprawię, czyli dobrą łyżkę soli. To muszą być przyprawy, żeby był wyraźny smak, żeby nie było mdłe. Około jednej łyżeczki pieprzu, majeranku też około jednej łyżeczki.
Czosnku suszonego, no a tak dosłownie na czubku łyżeczki i odrobina oregano. Czyli ta odrobina, no to około łyżki. <laughs> Dobrze, no i zobaczymy, jak będzie szło mielenie. Już chyba będzie dobre. Oczywiście, jeżeli ktoś chce mniej mieć w smaku wyraziste, żeby były warzywa czuć, to wystarczy dać połóweczkę tych warzyw, które ja podałam. I będzie bardziej wtedy wątróbkę czuć. Pyszna. Teraz sobie biorę takie naczynko, w którym będę to piekła. Wlałam sobie odrobinę oliwy z oliwek. Wysmaruję sobie naczynie, żeby się za bardzo nie przykleiło. No i teraz przełożę sobie do foremki, do naczynia, w którym będę piekła. Tak, widzicie, nawet taka solidna ilość wyszła. Bez mięska, a zaledwie pół kilo wątróbki drobiowej. Tak. Wygładzam sobie powierzchnię, przykrywam i wkładam do piekarnika. Przykrywam pokrywką i wkładam do piekarnika Na jakieś półtorej godzinki w temperaturze 220 stopni. Później na koniec troszeczkę zdejmuję pokrywę i tak na 15 minut, żeby się tak zmniejszam trochę temperaturę i jeszcze żeby tak się fajnie wtedy zapiekło ta góra. Wtedy naprawdę wygląda po prostu jak pasztet. Prawdziwy pasztet. No i mam włożony teraz do tej formy, do szkiełka, w którym będę piekła. Co prawda nie mówiłam wcześniej, że pieczemy go w piekarniku. Ja piekę go po prostu w kombiwarze. Też się fajnie piecze. Także sobie go teraz przykryję. I pod koniec pieczenia, gdzieś tak za niecałe półtorej godzinki, odkryję na 10-15 minut, żeby sobie fajnie się zapiekło. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo tym razem nie dałam jajeczka. Do zobaczenia po upieczeniu. Jest pasztecik po upieczeniu. Trochę ciemny z wierzchu, no ale specjalnie tak wzięłam, żeby się trochę odparował więcej. Ja sobie przełożyłam go do takiej mniejszej miseczki. Akurat mi się zmieścił do takiej miseczki. Mniej miejsca po prostu w lodówce zajmie. Bardzo smaczny. Lekko pieprzny. Super. Smacznego.